Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, przyjechałem znowu na miejscówkę, gdzie fotografowałem zimorodki. No i tak sobie pomyślałem, że spróbuję je dzisiaj trochę w lepszych okolicznościach nagrać, ponieważ mamy słońce, no i też zmieniłem miejscówkę trochę, gdzie będę miał je zdecydowanie bliżej. Mam nadzieję, że się coś uda. Ogólnie mam w tym tygodniu 3 dni wolnego, więc całe 3 dni zamierzam spędzić gdzieś w terenie. Wziąłem ze sobą namiot, wziąłem ze sobą śpiwór, a więc mniej więcej tak to wygląda. Będę coś kombinował i o ile zimki znam miejscówkę, wiem, czego mogę się spodziewać, tak w innych miejscach, gdzie pojadę, prawdopodobnie będą to dla mnie nowe miejsca, więc prawdopodobnie nic z tego nie będzie, choć mam nadzieję, że jak wstanę sobie nad ranem i pójdę gdzieś na polanę, to uda mi się zrobić jakieś zdjęcia może sarnom, czy też innym zwierzętom, gdzie będą żerować na jakichś łąkach, polanach. A więc mniej więcej tak to wygląda. Ja lecę szybko się rozłożyć, bo już jest dość późno, ale zimki tak latają. Nie wiem, jak będzie z falowaniem powietrza, ponieważ słońce jest dość ostre. Mam nadzieję, że nie będzie tak źle. No i tak to wygląda. Spójrzcie, jak mam blisko. <laughs> Pokażę wam. To już schodzę na dół i jest woda. Także można gratów wziąć. Ale dzisiaj gratów nie wziąłem. No, mam namiot, swoją czatownię, ale wolę się wrzucić jednak w tego dzila, wiecie, nie? I krzesełko, posiedzieć sobie no spokojnie, statyw oczywiście i zobaczymy. Może uda się i coś wejdzie. Dobra, do zobaczenia już z nad wody. Jeśli coś wyjdzie, to super, pokażę wam. Jeśli nie, <laughs> no to lecę już wtedy w Bory Tucholskie i zobaczymy, co tam w trawie będzie piszczeć. Do zobaczyska.
Witam Was, kochani, już z Borów Tucholskich. Jak widzicie, klimat jest niesamowity. Woda czysta, gorąca, wręcz jeziorko piękne. Myślałem, że będę sam, ale tam obok jakichś sąsiadów mam.
A niemniej jednak jest pięknie. Teraz jest czas na kąpiele, a później pójdziemy poszukać miejsca, gdzie spędzimy czas w namiocie i poszukamy fajnego miejsca, gdzie może rano coś wyjdzie nam. Także tak to mniej więcej wygląda. Z zimkiem. Jak widzieliście, udało się. Faktem chciałem zrobić coś w locie, nim jednak nie udało się. Zawsze odlatywał ode mnie. A na kije wlatywał prosto z jakiejś trawy, więc ciężko było coś zrobić. Ale mam nadzieję, że takie zdjęcia wam się spodobają. Ale super. O Jezu. Tak to można żyć. Kto to wymyślił, że trzeba pracować, co? <laughs> A, jest cudownie. Widzimy się już z trasy. Spróbuję to jeziorko obejść, choć wątpię, żeby tu coś ciekawego było. Ale spróbuję obejść i później zobaczymy. Jeśli nie znajdę nic ciekawego, to pojadę gdzieś w jakieś polany. I może jakaś woda jeszcze się trafi też oprócz tego, więc... Na razie plan był odpocząć, bo i tak mamy środek dnia, jest godzina 12, więc plan był, że trochę się pochlustam. Luśka jeszcze się boi wejść do wody, no ale troszkę się pochlustam, a później przyjdzie czas na poszukiwania miejscówki na noc i na fotografię zwierzyny. No, ja korzystam i widzimy się później. Robię rundkę dookoła jeziora. Tu jest zbyt głośno. Przyjechali jacyś miejscowi chyba jeszcze. Kąpią się, hałasują, więc wątpię. Oprócz jaszczurek to nic nie widziałem. Nawet ptaki w sumie cicho są. Tu za sobą mam taki młodnik, ale miejsce takie, wiecie, nie za bardzo. Lecę szukać czegoś innego. Tu widzę, już gęsto się robi. Jest więcej młodnika liściastego. Tutaj mamy iglasty. W tą stronę. Spójrzcie, jest jezioro. O. No i co podejrzewam, że jednak ludzie tu chyba będą przyjeżdżać, bo jedni pojechali, trochę się pokąpali, wiecie, następni przyjechali. Jeziorko bardzo, bardzo pozytywne. Czyste, sporo ryby, ale niestety cała reszta tak sobie. Dobra, lecimy.
Heart filled with worries, no more. In a world full of sorrow, what for? You watch the world from the place beneath the willow, the willow. So many years, too many tears on your pillow, on your pillow. Out of the darkness, a sign. It all seems so harmless. A silver light. Don't you wait, don't you wait until the morning light, the morning light. Far away, far away until you're out of sight, you're out of sight. 'Cause you gotta live now while you can. Don't look back, don't forget, you gotta live now while you can. Don't look back, don't forget, you gotta live now while you can. Don't you wait, don't you wait until the morning light.
Słońce nam zaszło, moi drodzy. Zrobiło się pochmurno. Wybaczcie, że jestem w masce, ale meszki po prostu zabiją mnie tutaj. <laughs> O ile permetryna działa na komary, to tyle myszki sobie nic z niej nie robią, więc no jest tragedia. Tutaj jest z tej strony piękna droga, leśna oczywiście. Wiecie, trawka, szeroki pas, prosta, więc a tutaj mamy młodnik, więc myślę, że rozbije się na drodze, bo jest szansa, że coś będzie albo z młotnika wychodzić w las, albo z lasu wchodzić w młotnik. Więc myślę, że chwilkę sobie posiedzę tam.
I zobaczymy, może się uda, ale tną. Nawet skarpeta nie pomaga. <laughs> Przed chwilą leciała sójka. No i oczywiście udawała, wiecie, myszołowa, czy jakiegoś tam innego drapieżnika, ale na pewno myszołowa. I kiedyś, jak zaczynałem przygodę z fotografią przyrodniczą, no to zawsze dawałem się nabrać, a teraz już z wiekiem, wiecie, jak już człowiek chodzi po tych lasach i łąkach, to od razu rozpoznaje, że to jest <laughs> myszołów z Temu, nie? <laughs> Dźwięk jest no, bardzo podobny, ale jednak tylko bardzo podobny. <laughs> A może jutro jeszcze wrócę na zimki. Trzeba korzystać, póki młode są. No, zobaczę. No, tutaj jeszcze pojadę w jedno miejsce, bo wiem, że łośki chodzą. Tylko poczekam, aż się trochę przejaśni, a ma to się zrobić dokładnie bliżej zachodu słońca. No i podjadę sobie zobaczyć autem. Autem można normalnie sobie wtedy, wiecie, stanąć na drodze. Są takie pola ze zbożem i tam one sobie często chodzą. Z całą pewnością jeszcze napiję się kawki w lesie, bo nigdzie tak nie smakuje jak w lesie. I pomału będę ruszać. Chciałem zostać na noc, kurczę, ale i zrobić taki, wiecie, film poklatkowy, namiot, gwiazdy, ale będzie pochmurno, więc nie ma to zbytnio sensu. No, szkoda. No nic, może następny film uda się zrobić, wiecie, namiocik i hyc. Chyba że się zmieni, no to zostanę, poświęcę się tylko i wyłącznie do tego, aby nagrać ten krótki filmik namiotu z gwiazdami. <laughs> Ogólnie jeśli będziecie szukać właśnie, żeby, wiecie, jak macie drogi takie leśne i będziecie chcieli, żeby wam ładnie przeszedł jeleń, koziołek, sarna, daniel, cokolwiek, czy łoś, to dobrze właśnie szukać młodnika i lasu z drugiej strony. To jest bardzo duża szansa, że coś nam przetnie tą drogę i będziemy mogli zrobić ładne zdjęcia. A sama droga jest naprawdę bardzo malownicza. Ja zaraz wyjdę, wam ją pokażę. Tylko jeszcze chwilkę sobie odpocznę. Choć powiem wam szczerze, że ciężko jest odpocząć, jak meszki robią sobie jaja. <laughs> Muszę wam powiedzieć, że Musiałem nakleić taśmę, tą wiecie, taką z AliExpress. Musiałem, czekajcie, podejdę, pokażę wam. O, musiałem nakleić taśmę, bo jak wiecie, moja osłona przeciwsłoneczna to jest problem Sony, ona po jakimś czasie się wyrabia i potrafi sobie spadać od tak siebie, nie? Więc ja sobie pomyślałem, że sobie do mojego tutaj tego kamuflażu ochronnego na obiektyw przyszyję rzepy. No i przyszyłem jeden rzep do tego, a drugi do tego. No i fajnie to się trzyma, wiecie, to się nie rusza i tak dalej, ale <laughs> ten rzep strasznie mi mychacił wszystkie <laughs> koszulki. Robił dziury w koszulkach, więc mówię, kurczę, wezmę sobie już okleję obiektyw. Fajnie się złożyło, bo miałem akurat w aucie, więc super. Ciuchy zawsze wożę ze sobą, buty, wiecie, tam w tym aucie to jest wszystko. Trzeba zostać na noc, to zostanę. Namioty, czatownie, statywy. Wszystko jest w aucie. <laughs> Dlatego jak jadę na zakupy, to zazwyczaj <laughs> moje zakupy jadą z przodu przy przednim siedzeniu, bo ani z tyłu, ani w bagażniku nie ma miejsca. <laughs> No. Dobra, lecę, pokażę wam drogę, bo jest naprawdę malownicza i mam nadzieję, że uda się coś sfotografować tam. Tylko będę musiał być cicho, oczywiście, żeby o ile ptaki na głos to tak sobie, nie? Tam nie reagują zbytnio, to cała reszta zwierzyny leśnej to jest bardzo wyczulonym słuchem i węchem. Widzimy się za chwilę. Widzicie? Spójrzcie, tu bardzo dobrze widać, że idzie droga wydreptana przez zwierzęta z lasu do młodnika. Jedna idzie w tą, druga idzie w tą. No. Warto byłoby się zaczaić. <laughs> Zobaczymy. Może się uda. No, to sobie nawet leżało coś. Myszka to wszystko wywącha. Daleko jeszcze do niej, gdzie ona jest? No jestem. Spójrzcie.
Elegancko, nie? Na 600 mm jeszcze lepiej to wygląda. Więc ja przyszedłem stąd, tam mamy ten młodnik. A tu mamy taki, wiecie, las, las, las. Bez końca właściwie, jak to w borach. No. Dobra. Ja usiądę, poczekam sobie z godzinkę. Później wypiję jeszcze kawkę. I zasuwam już wtedy jeszcze zobaczyć te łosie, czy dzisiaj się uda i będą sobie chodzić. I lecę do domku. Składać dla was film. <laughs> No, posiedziałem troszkę, nic nie wyszło. Nie ta pora, wiecie, nie? Nad ranem albo przed wieczorem jest większa szansa jak teraz. Ale kto nie próbuje, ten szampana nie pije, jak to mówią. <laughs> No, w każdym razie nie nagrywałem już siebie, żeby, wiecie, te odcinki nie trwały nie wiadomo jak długo. Też nie chciałem was też zanudzać swoim gadaniem. Jednak możecie dać w komentarzu, czy wolicie częściej, a krótsze, takie 6-7 minutowe filmy, czy rzadziej, a dłuższe, takie półgodzinne, jak ostatnio wrzucam. I zazwyczaj jest to zbiór kilku moich wyjść połączony w jeden odcinek. Spójrzcie, nie było zwierzaków, ale mamy za to <laughs> piękne kanie. Naprawdę duże. Tam jest druga. O. Widać? Widać. Jakby się porozglądał, to na pewno znalazłby więcej. A że lubię kanie, to biorę. W bułeczce tartej rarytas, moi drodzy. Łyżeczka gotowa. <laughs> Muszę kawę zamieszać. <laughs> Jaka jest, taka jest. Na oko. <laughs> O, wyszło. No ale nic. Będzie smaczniejsza za to.
Smacznej kawusi, kochani. O, moi drodzy, ja wyjeżdżam już z Borów. W sumie już wyjechałem, zatrzymałem się tylko na postoju, żeby nagrać dla was aktualizację. Wyjeżdżam z Borów. Mam jeszcze jakieś 4 godziny do zachodu słońca. Mam nadzieję, że przed zachodem słońca zdążę dojechać tam, gdzie łosie sobie biegają i uda mi się coś nagrać jeszcze dla was. A więc, moi drodzy, ja już lecę w tamtą miejscówę. Nie będę nagrywał nic po drodze. Widzimy się już w miejscu, gdzie można sfotografować łosie. Do zobaczyska. No i tak, moi drodzy, wow, coś niesamowitego. Dosłownie podjechałem na miejscówkę, jadę i nagle patrzę, coś wystaje ze zboża. I tak przyjechałem i wiecie co, myślę, jakiś konar czy co, nie wiem, ale tak wyglądało na jakiś konar, wiecie, nie? <laughs> Z zboża co wystaje. Ale tak mnie coś tknęło, zatrzymałem się, cofnąłem, ja patrzę, a tu leży takie łosisko wielkie. Coś pięknego. Łopaty, sama postura, zresztą zobaczcie sami, coś niesamowitego. I jeszcze na sam koniec wyszedł mi pięknie w zachodzącym słońcu, wiecie, no kurczę, marzenia. Niesamowity. Pierwszy raz spotkałem się z tak dużym łosiem. Naprawdę kolos. Coś pięknego. Oh, myślę, że czas wracać do domu, moi drodzy. Dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek. Dziękuję wszystkim wspierającym mój kanał, tym, którzy pomagają mi finansowo, jak i tym wszystkim, którzy komentują, dają lajki, dają kciuki w górę, komentują, subskrybują. Jesteście wielcy. Dziękuję Wam za to serdecznie. No i cóż, widzimy się w następnym odcinku. W następnym odcinku prawdopodobnie pojadę w miejsce, gdzie powoli będziemy się przygotować do rykowiska, a na dzień dzisiejszy można tam spotkać łanie z młodymi. Dość duże stada. No zobaczymy, czy to wyjdzie, czy nie. Wiadomo, to jest tylko przyroda, więc teraz jest, a za chwilę może nie być. Więc mniej więcej tak to wygląda. Nie obiecuję, bo już żem się naobiecywał tyle, że i rzadko kiedy wychodziło, bo wiecie jak jest. Było, człowiek jeździł, jeździł, jeździł i po prostu znikło. No, dobra, nie przedłużając, bo i tak już się zrobił długi z tego odcinek. Dziękuję jeszcze raz, życzę Wam masę niesamowitych wyjść w teren. No i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa!